Rage on that beat, going crazy.
Cześć, witajcie. Dziś ciekawy temacik, troszeczkę gadżeciarski, lecz moim zdaniem godny polecenia. Dziś pokażę Wam sprężynki. Sprężynki, które mogą służyć naprawdę do różnych rozwiązań. Od zabezpieczenia kluczy przy pasku, po zabezpieczenie multitooli, szczypiec, które mamy zawsze pod ręką, czy nawet mocować rękawice na takich sprężynkach, by nam nic nie zginęło. Sprężynki są wykonane w dwóch rodzajach. Wykonuje je pewna osoba na Olixie, którą przez przypadek dojrzałem. I sprężynki naprawdę są bardzo fajne, ponieważ są to sprężynki hartowane i zabezpieczone yy, przezroczystym, yy, tak jakby otuliną przezroczystą. Sprężynki można zakupić w różnych yy, stopniach rozciągliwości i w różnych długościach, więc naprawdę bardzo ciekawy produkt. Moim zdaniem warto o tym wspomnieć, ponieważ mamy też dwa rodzaje. Możemy zakupić bez karabińczyka i z karabińczykiem. Naprawdę świetne, yy, świetne naprawdę gadżety, ponieważ możemy nawet zakupić dużo, dłuż, dużo dłuższą długość i na przykład zabezpieczyć miarę przed upadkiem na wysokości. Um, Pokażę Wam troszeczkę to bliżej, jak to wygląda. Prezentuje się to tak, zobaczcie. Mamy, tak jak mówiłem, karabińczyka tego nie ma. Karabińczyk jest zakupiony. Mamy sprężynkę. Mamy sprężynkę. Ten akurat model ma dwadzieścia centymetrów i ma na końcach takie oto karabińczyki. Jeden większy, drugi, zobaczcie, mniejszy. Dzięki temu możemy zabezpieczyć sobie jakieś dane narzędzie, na przykład multitoola. Pyk, nie ma z tym problemu. Tam, gdzie mamy jakieś funkcje zaczepu, możemy zaczepić multitoola. Poczekajcie chwilę. O, pyk. I już mamy zabezpieczony. Naprawdę zabezpieczony. To się świetnie rozciąga. Najlepsze to, że to po rozciąganiu wraca do swojej danej rzeczywistej formy. Z tego, co ja widzę, to tutaj mamy porobione praski, zaprasowane jest, więc yy, nie ma takiej opcji, żeby to po prostu uciekło. Naprawdę fajna. Prawdopodobnie drut w środku jest stalowy. Nie wiem, jak to jest dokładnie z produkcją tych yy, sprężynek, ale naprawdę świetna yy, sprawa.
Jeszcze te karabinczyki stalowe, no petarda. Mamy również opcję z samymi zaciskami. Kółeczka są moje, ale mniejsza o to, zobaczcie, jak to jest pięknie zaciśnięte. Wyostrzy to ładnie? Czy nie wyostrzy? O, zobaczcie. Nie chcę wyostrzyć. O, jak to pięknie się prezentuje. Więc naprawdę spoko. Tak jak mówiłem, mamy dwa rodzaje. Ta jest jasna, ta jest ciemna, widzicie? Więc mamy pewnie dwa rodzaje rozciągliwości. Czy to jest, ta jest lżejsza jakby, a ta już jest sztywniejsza, mocniejsza. Tak jak mówiłem, możemy to zastosować na wiele sposobów. Mamy na przykład klucze do spodni z dużym hakiem. Montujemy do tego karabinczyk na przykład. Pyk. I możemy to zabezpieczyć, żeby to nam w razie w, jak nam wypadnie z kieszeni, żeby nie zgubić tego, to montujemy do, do spodni, do szlufki, na przykład za kolejny karabinczyk. I mamy. Naprawdę spoko. Tak jak mówiłem z tym, możemy to zaczepić również do całego asortymentu i mieć cały zestaw zawsze pod ręką, zabezpieczony, żeby nie było, że coś zgubimy, coś nam wypadnie i tak dalej, i tak dalej. Tak samo jest z przenośnymi gadżetami, które są zawsze przy nas. Naprawdę spoko rozwiązanie. Nie jest to duży koszt, ponieważ jest to naprawdę w złotówkach, można powiedzieć, nie w, nie w jakichś tam setkach i tak dalej, tylko w złotówkach. Ale to za chwilę o tym y, wspomnę. Tak się to prezentuje, naprawdę zastosowań jest naprawdę wiele, wiele, wiele. Jest to naprawdę bardzo dobrze rozciągliwe, powracające do własnej formy, więc naprawdę sztosik. Jeżeli chodzi o zastosowanie takiego oto gadżetu, to jest taki sprężynka, brelok, to naprawdę, tak jak mówiłem, ogranicza nas tylko wyobraźnia. Ja to noszę zazwyczaj przy spodniach monterskich, niemonterskich, na co dzień, na odświęta i zawsze mam przy tym zabezpieczone jakiś swój gadżet. Czy to jest multitool, czy to jest nożyk, czy to jest yy, śrubokręt i tak dalej, i tak dalej. Nie ma problemu. Co chcemy, to możemy śmiało zaczepić.
Jeżeli ktoś by był chętny do zakupienia takiego oto gadżetu, tak jak mówiłem, koszt jest niewielki, ponieważ sprężynka o takiej podstawowej długości, to jest dwadzieścia centymetrów bodajże, kosztuje około dwunastu złotych bez żadnego zaczepu, bez żadnego karabinczyka, a z karabinczykiem chyba szesnaście i tak dalej. No coś koło tego. Więc naprawdę to nie jest duży koszt, a można naprawdę użyć tego do wszystkiego. Zabezpieczenie wszystkiego, co może mieć zawsze pod ręką. Czy to na robocie, czy to poza robotą, więc moim zdaniem warte. Co jest najfajniejsze, warto wspomnieć, że możemy zakupić o do, dobrowolny wymiar, długość tego elementu, więc jeżeli chcemy dłuższy, mamy dłuższy, jeżeli chcemy krótszy, mamy krótszy. Tak jak widzę, że mamy dwa rodzaje, dwa rodzaje y, rozciągliwości. Mamy sztywniejszy i mamy mniej sztywny, więc to też jest fajne, bo na przykład gdy mamy miarę zwijaną, chcemy nagle coś zmierzyć, podnieść do góry, rozciągnąć, to pasowałoby właśnie, żeby ta sprężynka była mniej elastyczna, by tego oporu podczas mierzenia nie było, więc naprawdę spoko, że jest taka opcja, więc naprawdę warto. Namiary na sprzedawcę będziecie mieli w opisie pod filmikiem, więc jeżeli ktoś będzie chętny, zainteresowany, no to serdecznie zapraszam. Ja przetestowałem, sprawdziłem pod różne, yy, różne branże, pod różne prace i naprawdę godne polecenia. Komentujcie, lajkujcie, jeżeli ktoś z Was posiada takiego rodzaju breloczki, sprężynki zabezpieczające, dajcie znać w komentarzach. Oczywiście nie zapomnijcie o lajkowaniu, lajkowaniu, o subskrypcji i o komentowaniu i oczywiście o moich mediach społecznościowych. To by było na tyle. Do następnego. Cześć!